Czym ja tak naprawdę się zajmuję? Dla wielu osób jestem top of mind, jeśli chodzi o nieruchomości, ale niejednokrotnie z kimś dosyć długo się znam, przeprowadziliśmy trochę wspólnie transakcji przez lata i dostaję takie pytanie. Ej, Julia, tobie mogłam też powierzyć mój apartament na sprzedaż? Ej, Julia, ty naprawdę masz oddział we Włoszech, a komercję też posiadasz? Tak, generalnie nieruchomości to ja. To nie jest tak, że ja zajmuję się wszystkimi nieruchomościami i jestem przy każdym spotkaniu, ale też wspierają mnie fantastyczni ludzie z ogromnym doświadczeniem biznesowym i doświadczeniem w nieruchomościach. I jak najbardziej, jeśli myślisz o nieruchomości, w której chcesz spędzać zimowe dnie i się cieszyć dłużej słońcem, to tak, zapraszam Cię do mnie do Włoch. Jeżeli masz luksusowy czy też premium apartament w Trójmieście czy w Warszawie, zapraszam do mnie. Pomogę Ci go sprzedać albo znaleźć też najemcę. Jeżeli chcesz znaleźć jakąś wymarzoną nieruchomość dla siebie w Polsce czy też właśnie we Włoszech, zapraszam do mnie. Jeśli myślisz o tym, żeby zainwestować jakąś kwotę pieniędzy, pół miliona, milion, kilka milionów, to ja pomogę Ci ułożyć ten portfel inwestycyjny w oparciu zarówno o nieruchomości mieszkalne w Polsce, za granicą, czy też w oparciu o komercję. Jeśli chodzi o grunty, też mam specjalistę, który po prostu zna temat gruntów od podszewki, ponieważ je też projektuje sieci gazowe. A jeśli chodzi o ludzi, którzy na przykład chcą inwestować bitcoiny i wypłacać je bez podatków, to też mamy na to specjalny, legalny sposób, a mianowicie inwestowanie w luksusowe nieruchomości na Cyprze Północnym. Generalnie, jeśli interesują Cię treści dotyczące nieruchomości, zapraszam Cię do swojego świata. Ja nazywam się Julia Lewandowska.